Też w imieniu koła Wolni Republikanie chciałem złożyć gratulacje panu Donaldowi Trumpowi, czterdziestemu siódmemu prezydentowi Stanów Zjednoczonych. Jest to... Też pogratuluję.
Jarosław, Jarosław, Jarosław Sachajko teraz mówi. Bardzo proszę.
Dziękuję. Panie marszałku, pani minister, szanowni Polacy. Dziewięć miesięcy jest to błogosławiony okres narodzin dziecka. Pani minister w dziewięć miesięcy uśmierciła polską służbę zdrowia. Dzisiaj fizjoterapeuci protestują w imieniu pacjentów, którym pani minister chce odebrać możliwość rehabilitacji domowej w racjonalnym terminie. Z czterdziestu dwóch dni oczekiwania chce zwiększyć to do dwustu dziewięćdziesięciu trzech dni. Za dwa tygodnie będą protestowały pielęgniarki i położne, których państwo oszukali. Likwidacja porodówek, odwoływanie zabiegów, które były planowane, wykluczenie osiemdziesięciu procent pacjentów z możliwości fizjoterapii domowej. Szanowni Państwo, zgłaszam wniosek formalny o przerwę i informację ministra zdrowia, dlaczego przedwy-, z przedwyborczej cudotwórczyni zamieniła się w grabarza służby zdrowia, czyli wróciła Platforma i kręcenie lodów na służbie zdrowia.
Dzisiaj był pierwszy. Dzisiaj był pierwszy.
Dziękuję.
E, bardzo dziękuję, panie pośle. Wniosek o przerwę.